Dobra, dzisiaj zajmiemy się wymianą szczęk hamulcowych. To jest Fiat 500 z 2010 rok. Tutaj są też w nich różne układy hamulcowe. Z tyłu to jest system boschowski. <clears throat> Więc od czego zaczynamy? Dźwigamy sobie auto. Do środka wchodzimy. <clears throat> Musicie sobie wykręcić tą śrubeczkę tutaj z tego tunelu. Tą dokładnie. Później zluzować sobie linkę tutaj, tak żeby była w miarę luźna, żeby łatwiej schodziło. Ściągamy oczywiście koła, to już tego nie będę pokazywał. Wykręcamy te tutaj szpileczki, to bodajże są dwunastki. Jak to mamy wykręcone, to mamy po prostu tak, bębenek nam schodzi. Dobra. Z drugiej strony mamy to samo. Się nie śmiać, bo po prostu taką farbę miałem, jak bębny przyszły, to takie po prostu założyłem. Ja tutaj wsadziłem nowe szczęki, ale niestety problem jest tego typu, że cylinderki ciekną, więc one tutaj już niestety podejrzewam, że trochę, że tak powiem, tu się nic złego nie stało, ale no są, że tak powiem, mokre od płynu hamulcowego. Tego tutaj może tak nie widać, ale one faktycznie sobie ciekną. Teraz tak, są dwie szkoły, że można to zrobić po prostu bez <clears throat> demontażu piasty z łożyskiem i tak dalej, ale my sobie to zrobimy, że tak powiem, z demontażem, z tego względu, że będzie dużo, dużo po prostu łatwiej nam, zwłaszcza jeżeli chodzi o ten samoregulator. Po prostu będzie nam łatwiej z dojściem do tego. Czyli teraz sobie wybijemy te kapy z jednej i z drugiej strony i odkręcimy sobie piasty. I lecimy z tym. Po wykręceniu, po zbiciu tej nakładki odkręcamy sobie tą śrubę, ściągamy sobie to łożysko. Tutaj widać, że no, ten płyn hamulcowy nam po prostu tutaj cieknie, bo cały ten pierścień ABS-u mamy, że tak powiem, uwalony, nie? I tutaj też mamy, to jest wszystko, że tak powiem, z płynu hamulcowego uwalone. Tutaj widać, jak nam ten płyn hamulcowy też, że tak powiem, zacieka i tak dalej. Także te szczęki to już też jest złom, nie? To już bez dwóch zdań, nie ma co. Mamy nowe, więc zaraz się po prostu zajmiemy tym. Teraz tak, żeby sobie szczęki zwolnić, to trzeba będzie sobie wcisnąć, obrócić i one nam zaraz tutaj wyskoczą. Tu podtrzymać po prostu palcem, tu z tyłu, gdzie ten pin wchodzi i zaraz to zluzujemy. Do tego ja mam przyrządy i tak dalej. Ja sobie tutaj też będę zmieniał ten <clears throat> samoregulator. Oba zmienimy, ale z tego względu, że tutaj Tutaj tak dziwnie jest, że tak powiem, wygięty. On powinien tak siedzieć, ale to tam chyba nie ma zbyt wielkiego znaczenia, ale zaraz lecimy z tym, zaraz odkręcimy sobie. Najpierw sobie wylecimy po prostu z tymi szczękami tutaj i tak dalej. Tutaj linka nam się nawet za bardzo posunęła. Będziemy to musieli sobie zaraz wszystko też obmyć i tak dalej i lecimy, nie? Dobrze, tutaj do tych pinów, żeby je wybić, ja mam takie po prostu przyrządy, mam tego kilka, także demontujemy to, jeżeli Wam po prostu się cofnie czasami, bo może być tak, że cylinderek przyciśnie ją po prostu, jak wyciągniecie z jednej szpilki, no to albo sobie po prostu odkręcić odpowietrznik i, że tak powiem, tą szczękę troszeczkę zdusić i potem ją odgiąć, albo po prostu sobie ją po prostu wyciągnąć z jednej strony, rozszczepić i mamy ogólnie rzecz biorąc to zdemontowane. Zaraz sobie to wszystko przełożymy, przemyjemy, przełożymy na nowe szczęki. I teraz tak, jeżeli chodzi o te samoregulatory, to jest kwestia tego typu, że po prostu macie lewy, prawy, nie? On się różni tutaj położeniem tej blaszki tutaj, więc lewy, prawy musi być, nie? Teraz sobie zrobimy tak, że sobie ten cylinderek tutaj wypniemy i zaraz tam, to jest moje auto, więc tutaj iść może, żeby to nie rdzewiało, to sobie zrobimy też może taki myk, że sobie najpierw odkręcimy odpowietrznik, wdusimy pedał hamulca, tak powiem, w dół. Tu sobie przewód zapniemy, żeby nam tam nie leciało i potem sobie wykręcimy, żeby nam nie kapało z hamulcem po prostu wduszonym w dół. Tam sobie coś podeprzemy pod pedał hamulca, <clears throat> jakiś ten, żeby nam nie poszedł do góry w razie W i tak dalej. I to zaraz się tym zajmiemy, nie? Lecimy z tym zaraz. I dobra, tutaj jest bodajże ósemka. To mamy sobie założone. Hamulec tam mamy już, że tak powiem, wduszony i podparty osiedzenie mniej więcej w ten sposób. Tam się temu, że tak powiem, nic za bardzo nie stanie. <clears throat> I lecimy, <clears throat> wykręcimy sobie ten cylinderek i obmyjemy sobie zaraz wszystko tutaj. Teraz tak, żeby cylinderek wykręcić, najpierw będziemy sobie musieli ten przewód tutaj z tego cylinderka wykręcić. Ten, że tak powiem, o, gdzie to on jest ten? A później mamy bodajże jedną śrubeczkę, czy dwie śrubeczki. Co to tam jest? Ósemka, dziewiątka, pierzyn dwie. Zaraz będziemy wiedzieć, co tam kurczę jest. Dobra, zaraz polecimy z tym cylinderkiem i zaraz się tym zajmiemy. Tutaj trochę jest lipa, że tak powiem, z miejscem. Także podejrzewam, że będziemy musieli sobie wykręcić tą i tą śrubeczkę, <clears throat> odsunąć troszeczkę ten cały tą tylnią osłonę podtrzymującą szczęki i tak dalej. I zaraz do tego tam dojdziemy. Ja sobie to tylko, że tak powiem, poluzuję, żeby dojść kluczem, żeby tego czujnika tutaj też nie wykręcać, żeby za dużo nie robić. Chociaż można sobie ten czujnik też wykręcić, ale tutaj nic nie powinno się, że tak powiem, stać, nie? Także lecimy z tym. Najpierw sobie ten przewód odkręcę. Do tego przewodu to będziemy musieli sobie wziąć po prostu klucze tego typu. Nie wiem, jaki tam jest ten klucz. Weźmiemy sobie któreś i zaraz sobie go tutaj, tak powiem, zluzujemy. Także chwilka. Mi się przydało cały ten odpowietrznik, zdaje się wykręcić. Tak mi się wydaje, że najpierw sobie cały ten odpowietrznik wykręcimy. Odpowietrznik jest tutaj na ósemkę bodajże. Żeby nam się lepiej kręciło, po prostu wywalimy cały ten odpowietrznik i potem będziemy mieli lepiej nakręcenie. Odpowietrznik się też przyda, niech leży. Cylinderek można wyrzucić, a odpowietrznik może se, że tak powiem, gdzieś zostać, nie? Dobra, to mamy i teraz dojdziemy sobie tam do tego. Jaki to tutaj jest rozmiar. Dobra, mamy i po prostu musimy sobie zluzować ten przewodzik, nie? Zaraz się tym zajmiemy. Dobra, przewód mamy odkręcony, on tutaj jest na 11 śrubę. Tam sobie to potem to, co wykapie, to sobie to, że tak powiem, odtłuścimy zaraz. I teraz tutaj, co my tutaj mamy? To mamy dziesiątkę bodajże. To jest dziesiątka, bodajże dziesiątka. Na ten. Weźmiemy sobie zaraz dziesiąteczkę albo dziewiąteczka, pierzyn dycha chyba. Dobra, dziesiątkę weźmiemy i spróbujemy sobie odkręcić ten cylinderek. Jeszcze to sobie poluzujemy. Dobra, mamy to mniej więcej w ten sposób zrobione. To zawsze Wam trochę pocieknie, no to zawsze tam z tego cylinderka czy skądś po prostu zleci. Tutaj nie chcę po prostu, że tak powiem, tej linki wyrzucać, że tak powiem, tutaj stąd, bo to może mi się to połamać, bo to linka tutaj ma 100 lat. Teraz będzie sobie trzeba klupnąć tutaj w ten cylinderek. To tak trochę zaprzemy, klupniemy z dwa razy, on powinien zaraz nam wyskoczyć sam, bo on tutaj po prostu sobie zarósł, albo breszką tutaj podważyć, ale zobaczymy.
Dobra, dosyć mocno się złapał, więc nie chciałem go tutaj maltretować zbyt mocno, więc przykręciłem sobie to tutaj lekko na tą jedną śrubę i klupnąłem w jedną, w drugą, także się nam obrócił. Już go tutaj nie mamy. Także sobie teraz <clears throat> to wykręcę znowu, obmyjemy to wszystko ładnie. I teraz jak to mamy ładnie poobmywane i tak dalej, bierzemy sobie cylinderek. Tutaj, tak jak powiedziałem, mamy system boschowski, czyli mamy taki sam cylinderek, oryginalny boschowski, zamówiony. Niby w pudełku Boscha, ale Pierzyn wie, co to jest. Także zaraz sobie go tutaj wdusimy ładnie. Sobie ten odpowietrznik też tutaj wykręcę, żeby mi się lepiej później ten przewód, że tak powiem, wkręcało, nie? I zaraz sobie to będziemy montowali. Najpierw sobie ten cylinderek przykręcę po prostu tutaj. <clears throat> Później sobie go skręcimy tu i wkręcimy ten przewód. Czyli lecimy, najpierw cylinderek zakładamy. On tutaj jest na takie dwie, że tak powiem, na takie dwie śrubeczki małe. Także te śrubeczki to sobie też, ja sobie je tam wrzucę na jakimś może delikatnym kleju, żeby tam woda mi nie podchodziła i żeby one nie rdzewiały. Albo kurde, albo damy, dobra, na kleju damy takim, na takim lekkim kleju to dam, bo widać, że on tutaj koroduje, zaraz sobie to przeczyszczę i wrzucimy na kleju. Dobrze, ja sobie tutaj to posmarowałem klejem na niską wytrzymałość, także to mamy założone. Sobie tutaj zwolnię od razu ten, że tak powiem, cypelek. To mamy tutaj obczyszczone ładnie i tak dalej. Jeszcze sobie dmuchniemy tutaj, żeby nam żadne paprochy nie przylgnęły i sobie po prostu założymy to w ten sposób. Tam nam ten przewód akurat sobie sam celnie na ten, jak się nazywa, do cylinderka i teraz sobie wkręcimy te dwie śrubeczki tutaj. Też je sobie tutaj zaraz obczyścimy troszeczkę i one tutaj raczej będą nam w miarę dobrze trzymały i skręcamy to. Jak to mamy tutaj poskręcane i tak dalej, to weźmiemy sobie tą jedenasteczkę i wkręcimy sobie teraz ten przewód do cylinderka hamulcowego, czyli sobie go zaraz tam ładnie, delikatnie będziemy wkręcali. On powinien się nam tam ładnie, tak powiem, sam, już sobie sam wszedł w dziurkę i sobie będzie, że tak powiem, delikatnie wchodził, nie? Tutaj tylko ten cylinderek trzeba będzie sobie po tym, że tak powiem, przy zakładaniu szczęk go wdusić z dwóch stron i na razie nie puszczać tam płynu hamulcowego ani nic takiego, żeby wam po prostu nie bujał, że tak powiem, szczęką w lewo, w prawo i tak dalej, bo potem jest ciężko ją, że tak powiem, ustawić. Czyli dokręcamy sobie jego.
Dobra, nie będę tutaj na razie kręcił, dokręcę sobie go i po tym, jak sobie go dokręcę, o, jak sobie go dokręciłem, to teraz co sobie zrobimy? Przerzucimy sobie po prostu elementy ze szczęk na drugie szczęki. Oczywiście sobie jeszcze tam przemyjemy i sobie weźmiemy <clears throat> nowe samoregulatory, nowe szczęki i zaraz sobie to przerzucimy. Czyli przekładamy sobie po prostu te wszystkie sprężynki, że tak powiem, tak jak mają być. Oprócz tej dolnej, tą dolną sobie może, albo nawet tą dolną sobie na samym końcu po prostu wrzucę. Ją sobie potem naciągnę i sobie ją wrzucę, bo tutaj mi będzie po prostu łatwiej, że tak powiem, wejść w ten sposób, nie? Między to. Także lecimy. Dobra, tam czasami jest tak, że tutaj jak Wam nie chce to wejść, to musicie sobie trochę tutaj tą szczękę, że tak powiem, zapiąć, przytrzymać lekko i, że tak powiem, zaciągnąć lekko ręczny, żeby tą linkę trochę napiąć, nie? Na tej zasadzie. Tutaj mamy już wszystko pomontowane. Teraz zostało nam tylko wrzucić sobie tą jedną sprężynkę tutaj, nie? Na tej zasadzie to macie mieć pewność, że tam Wam wszystko siedzi tak, jak powinno, nie? Tą sprężynkę bodajże trzeba po prostu, że tak powiem, tak jak tutaj jest, że ma ona iść górą, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, ale nie jestem pewien, ale to chyba tam nie zrobi żadnej jakiejś większej różnicy. Czyli teraz sobie tą sprężyneczkę tutaj zaraz naciągniemy i wdusimy sobie w tamtą dziurkę, nie? Także lecimy z tym. Dobra, mamy ją założoną, czyli pozostaje nam teraz założenie tylko i wyłącznie tej jednej dolnej sprężynki tutaj, nie? Tej. Czyli musimy sobie ją zaraz tutaj ładnie naciągnąć. Jedną ręką sobie dociągnąć tą szczękę tutaj, a tutaj potem wdusimy sobie tą sprężynkę. Ja mam takie szczypce do naciągania tych sprężyn, także zaraz sobie to wsadzę. I dobra, mamy to tutaj w miarę poskładane, nie? Na tej zasadzie. Czyli ładnie, dobrze. I tyle, nie? Czyli tutaj nam się ładnie to musi opierać. Teraz sobie to potem jeszcze wyregulujemy, że tak powiem, na bęben, nie? Ale tutaj już mamy wszystko w miarę ok. Czyli teraz sobie poskładamy, że tak powiem, tą część łożyska. Czyli tutaj najpierw pod to przychodzi taka podkładka dystansowa, czyli najpierw sobie ją omyjemy i zaraz sobie ją włożymy. Czyli mamy ją tam założoną, czyli teraz tak. Tutaj mamy łożysko piękne. Widać, że tam już tego smaru to też tak za bardzo Za bardzo już tam w tych łożyskach nie ma. Trzeba by było naciść. Przede wszystkim sobie muszę pomierzyć to łożysko, bo wydaje mi się, że ono mi tutaj, kurde, huczy też. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie no, w miarę czyste jest. Bieżnia jest jeszcze ładna. Nie powinno się niby tak rozwalić i tak dalej, ale nie mam łożyska, więc zaraz tutaj sobie dobijemy smaru jakiegoś łożyskowego i sobie to zaraz, kurde, złożymy z powrotem, nie? Dobra. Dobra, jak mamy to tam poczyszczone, poskładane, tutaj tą podkładkę nie zapomnieć sobie dać. Wkładamy sobie też tą podkładeczkę tam. Wkładamy to łożysko. Tutaj te szczęki do góry będziecie musieli sobie trochę wrzucić, żeby wam nie poszarpało tego czujnika od ABS-u. I teraz sobie to dokręcimy, bodajże tutaj jest 180 Nm. I zaraz lecimy dalej. No niestety bateria mi klęknęła w telefonie, więc no już to skończyłem, ale tutaj powiemy teraz tak. Bęben sobie zakładamy i patrzymy, czy nam... O, teraz mam kurde ręczny zaciągnięty, więc sobie spuścimy ręczny, ale zakładamy sobie bęben i on wam się, no nie może wam się luźno kręcić, musi wam się troszeczkę, że tak powiem, opierać, nie? Dlatego tam trzeba sobie na tym samym regulatorze, po prostu tutaj trzeba sobie go rozkręcić troszeczkę. On wam się sam z czasem wyreguluje, ale to później do reszty, nie? Na tej zasadzie. Tutaj wstępnie trzeba go ustawić, później sobie wstępnie naciągamy tą linkę hamulca ręcznego, żeby nam tam w miarę ładnie na trzy ząbki, czy tam jak ktoś chce. No i odpowietrzamy. Odpowietrzamy, no najlepiej dwie osoby, jak nie mamy dwóch osób, no to będziemy musieli to po prostu sobie, że tak powiem, zrobić odpowietrzanie na zasadzie takiej, że ja już to mam i tak odpowietrzone, że po prostu wężyk długi jak najbardziej do góry. Najlepiej jakiś świński ogon sobie tutaj zrobić jeszcze, żeby on po prostu gdzieś tutaj był, zawiesić sobie, nie wiem, tutaj gdzieś o klapkę po prostu tą butelkę z płynem czy z czymś, znaczy z płynem, żeby to tam zlatywało, żeby po prostu do góry szło, nie? Żeby wam nie szło, że tak powiem, zaraz w dół. No i żeby tutaj było w miarę szczelne na, no musi być szczelne na, jak się nazywa, na Na odpowietrzniku ja mam do tego takie coś, więc sobie to zakładam na różne średnice. Mam też te, jak się nazywa tutaj, wiecie, te bączki. Zakładamy sobie to i pompujemy sobie pedałem hamulca po prostu, żeby nam się ładnie odpowietrzyło i dokręcamy odpowietrzniki, zakładamy sobie gumki na odpowietrzniki. No i mamy tą, że tak powiem, robotę skończoną. Widzicie, to wam ogólnie rzecz biorąc, to jak macie szczęki, to on powinien wam tak troszeczkę łapać w którymś tam, w jednym miejscu, nie? No i tyle, one się potem dotrą, także tak by to wyglądało. Także mamy robotę skończoną. Sorry, bo bateria mi się rozwaliła, ale mniej więcej wstępnie tam wszystko macie pokazane, jak to powinno być, nie? Dobra. A jeszcze najważniejsza rzecz, bo ja tam powiedziałem bodajże, że łożysko się dokręca tutaj 180 Nm, 280 Nm jest chyba. W każdym bądź razie ja dowaliłem to na 280 Nm. I tak będę łożyska zmieniał, to tam kiedyś zrobię film, jak te łożyska zmieniać tutaj. To jest szybka robota, żeby łożysko zmienić, to nie ma problemu. Z tymi szczękami jest więcej, że tak powiem, roboty niż z łożyskiem. Łożysko tutaj z tyłu to bez żadnego problemu się zmienia, gorzej jest z przodu. 280 Nm bodajże, ale to sobie sprawdźcie, nie? Nie 180, w każdym bądź razie 280. Moje przejęzyczenie tam, albo nie wiem, czemu tak powiedziałem. Dobra. I to by było na tyle. Wkładamy koła i skręcamy koła. Koła tutaj stalowe felgi, niby na 80 Nm się powinno to kręcić. I to wszystko by było.